Witajcie kochani.
Chyba tak.
Dzisiaj naszym gościem jest pan Łukasz Wierzbicki, autor uwielbianej przez Was książki Afryka Kazika, ale nie tylko. I dzisiaj właśnie o tej książce, o przygodach e, związanych z pisaniem książek, o tym, jak się zostaje pisarzem, porozmawiamy z panem Łukaszem. E, to może tak, rzeczywiście pierwsze pytanie, jak to się stało, że został pan pisarzem? Myślę, że o to pyta każdy, ale też y, wielu chciałoby to wiedzieć.
Tak naprawdę gdzieś w, w zerówce i w pierwszych klasach szkoły podstawowej miałem taką pasję tworzenia książek. Ja chyba kochałem książki, interesował mnie świat, historia, przyroda, przygody. I w wolnych chwilach brałem jakieś zeszyty w kratkę, numerowałem pisaczkiem strony i wypełniałem te zeszyty różnymi historiami. Na początku tam było więcej rysunków niż słów, później również próbowałem pisać. No niestety z roku na rok miałem coraz mniej czasu na produkowanie tych książeczek, bo trzeba było iść do szkoły, były zadania domowe po podstawówce, liceum, studia na Akademii Ekonomicznej i z upływem lat zapomniałem zupełnie o tej pasji. Tak zapomniałem, że aż wylądowałem w banku jako bankowiec i pracowałem <laughs> prawie trzy lata w banku, wiążąc codziennie rano krawat pod szyją i przebierając się w jakiś garnitur. Ale to marzenie tego kilkuletniego chłopca gdzieś tutaj musiało zostać i tak delikatnie co jakiś czas mm, przypominało o sobie. Aż przyszedł rok dwa tysiące szósty i taki pamiętny dzień, w którym Ryszard Kapuściński, my wspólnie z nim odsłanialiśmy tablicę poświęconą Kazimierzowi Nowakowi na poznańskim dworcu. I Ryszard Kapuściński wtedy mówił pięknie, aby o tym Kazimierzu Nowaku opowiadać jak najwięcej, zwłaszcza młodzieży i dzieciom. I następnego dnia, gdy jechaliśmy na lotnisko, by pożegnać pana Ryszarda, pomyślałem, to może rzeczywiście napisać by książkę dla dzieci o przygodach tego podróżnika, który rowerem, konno, łodzią na wielbłądzie przemierzał Afrykę przez pięć lat i miał po drodze tysiąc przygód. To jest przecież świetny temat na książkę przygodową dla dzieci. A jeszcze na dodatek autentyczna historia, co ma swój dodatkowy walor. No jeszcze Polak jako pierwszy w świecie dokonał takich rzeczy. Pierwsza myśl była taka, muszę znaleźć jakiegoś fajnego pisarza, który opisałby przygody Kazimierza Nowaka tak, żeby dzieci z zainteresowaniem je Tę książkę czytały, a potem sobie pomyślałem, kurczę, a gdzie ty będziesz szukał pisarza? Może spróbujesz sam. Bałem się bardzo, czy się uda. Nie wiedziałem, jak się do tego zabrać, bo przez szereg lat zapomniałem o tej mojej pasji z dzieciństwa, ale musiałem po prostu obudzić tego chłopca, tego twórcę książeczek przygodowych, którym byłem w dzieciństwie. I ten chłopiec tam wciąż był, gdzieś we mnie, i on usiadł i tak jak w dzieciństwie wziął zeszyt w kratkę, ponumerował strony i zaczął opisywać te przygody, tak jak potrafił najlepiej i, i tak, żeby dzieci też, też zainteresowały się tą historią. No, nie spodziewałem się zupełnie. Wówczas w dwa tysiące szóstym, siódmym roku, gdy pracowałem nad tą książką, <laughs> że, że trzynaście lat później będę jeździł po całej Polsce, przy przedszkolach, bibliotekach, szkołach, opowiadał wciąż o Kaziku, i, a dzieci będą słuchać z otwartymi buziami i, i będą przeżywały te przygody znów i znów i jeszcze raz. No i też korzystały z tej historii, bo ona inspiruje. Ona jest pięknym przykładem, że nie trzeba być bogatym, sławnym, by poznawać świat, by przeżywać przygody, by poznawać przyjaciół na każdym kroku, że świat jest wspaniały, tylko jedyne, co trzeba zrobić, to wziąć ten swój rower i ruszyć przed siebie.
Pięknie Pan opowiada o Kazimierzu Nowaku, o swojej, o realizacji swoich pasji. A skąd pomysły na kolejne książki? Skąd inspiracja do Wojtka czy do Machiną przez Chiny?
Pamiętam, to było tak, że <clears throat> gdy ukazała się Afryka Kazika, ja byłem niemalże przekonany, że to taka jednorazowa przygoda, że po prostu muszę to zrobić, muszę napisać tę książkę, potem wrócę do swoich innych zajęć. No, życie potoczyło się inaczej. Krótko po tym, gdy ukazała się książka, sąsiadka zaprosiła mnie na, na kawę i przy tej kawie powiedziała: Łukasz, czy ty słyszałeś, że w polskiej armii w czasie wojny służył niedźwiedź? Spojrzałem jak na kosmitkę i mówię, no niemożliwe, przecież gdyby to była prawda. Gdyby rzeczywiście w czasie wojny w naszej polskiej armii służył niedźwiedź, to byśmy się o tym uczyli w szkole. Ktoś by mi o tym powiedział. Przecież tyle lat nauki, tyle lekcji historii i przemilczeli tego niedźwiedzia, no to po prostu nie mieściło mi się w głowie. Ale sąsiadka miała rację i gdy wróciłem do domu i gdy zacząłem szukać, i gdy zobaczyłem zdjęcie tego niedźwiadka Wojtka przed sobą na ekranie, powiedziałem tak, to teraz ty będziesz bohaterem mojej drugiej książki. Po prostu on do mnie niemalże przez tego zdjęcia przemówił. Jakby było: Łukasz, o Kaziku napisałeś, teraz ja czekam w kolejce. <laughs> I, i tak było z każdą kolejną historią. Gdy mm, pojawiła się książka o, o niedźwiedziu Wojtku, ja już pracowałem nad książką o wyprawie do Mongolii, bo ktoś mi wspomniał, że e, był taki e, franciszkanin z Wrocławia, Benedykt Polak, który w średniowieczu jeszcze przed Marco Polo e, dotarł na dwór władcy Imperium Mongolskiego. Zacząłem szukać i gdy znalazłem tą relację, powiedziałem tak. O Benedykcie Polaku też mnie w szkole nie uczyli i też trzeba coś z tym zrobić. I no, minęło parę lat i teraz kończę pracę nad moją ósmą już książką, która też będzie prawdziwą historią podróży, o podróżnikach z Poznania, którzy objechali świat dookoła, wokół świata na wariata, taki będzie tytuł. No i obiecuję, że taka książka tutaj też wiosną, mam nadzieję, na półce w waszej bibliotece się, się znajdzie.
Super. Bardzo się już na tę książkę cieszymy. Ja tylko jeszcze chciałabym zapytać, jaka, co łączy Pana bohaterów, bo mam wrażenie, że każda z tych postaci, każda z tych historii ma pewne cechy, które je nawzajem łączą.
Być może coś w tym jest, bo o tym też opowiadam na spotkaniach. Praktycznie każdy z bohaterów moich książek to, to postać, która miała nietuzinkowe marzenie i pokazała, że to marzenie można spełnić. Ja pamiętam Olek Doba, bohater mojej najnowszej książki, powiedział mi kiedyś piękną rzecz, że w życiu trzeba zrobić trzy kroki tylko, żeby wszystko było w porządku. Proste. Pierwszym krokiem jest znalezienie swojego marzenia, tej swojej prawdziwej pasji, tego, co nas interesuje, tego, co budzi radość, e, uśmiech na naszej twarzy, sprawia, że oczy nam się błyszczą, tego, co nas pociąga. Każdy z nas może mieć inną pasję, to nie o to chodzi. Ale gdy już to znajdziemy, trzeba zrobić drugi krok. Przygotować plan. Jak mogę to swoje marzenie spełnić? Tak jak Olek, trzydzieści lat przygotowywał się po to, żeby wypłynąć na ocean. To nie było tak, że się obudził któregoś dnia i powiedział, dobra, to dzisiaj płynę. Trzeba trenować, ćwiczyć, uczyć się, wystawiać się na próby, aż będziemy gotowi. I wtedy, gdy będziemy gotowi, trzeba wykonać ten trzeci, ostatni krok, czyli wyjść temu marzeniu na spotkanie. I to mi się wydawało bardzo proste i bardzo mądre zarazem, bo nie zawsze znajdujemy w sobie odwagę, czy na, na tyle wiarę w siebie mamy, czy optymizmu, żeby w te swoje marzenia uwierzyć. Czasem życie nas odciąga od tych marzeń, tak jak mnie kiedyś odciągnęło od moich marzeń i zaciągnęło do banku. <laughs> I ja tam źle czułem i czułem, że coś jest nie tak. Ja po prostu zabłądziłem i wtedy trzeba dokonać jakiejś zmiany w swoim życiu. Trzeba samego się pytać, co lubię robić, gdzie chciałbym, czy chciałbym być, co chciałabym, chciałbym robić. Jeżeli będziemy sobie to pytanie zadawać, to znajdziemy odpowiedź któregoś dnia i wtedy te trzy kroki trzeba po prostu zrobić. I wtedy wszystko będzie w porządku.
Czyli rozumiem, że naszym młodym czytelnikom również życzę Pan wykonania tych trzech kroków.
Tak, trzymam kciuki, wierzę w Was, wierzę w Was, kochani, i gdybyście tylko kiedyś mieli jakieś wątpliwości, czy Wam się uda, czy spełnicie te swoje marzenia, to przyjdźcie tu do biblioteki, sięgnijcie po którymś z książek i ona wam doda sił, ona wam doda optymizmu. Wiem, ja sam tak mam i, i e, dzięki książkom my możemy e, czerpać inspirację do tego, jak postępować w życiu, e, którą drogę wybrać i co robić, żeby, żeby właśnie te marzenia znaleźć i, i żeby je spełnić.
Bardzo dziękujemy. Liczymy na kolejne spotkanie przy okazji promocji książ- najnowszej książki, którą na pewno kupimy i myślę, że wszyscy będziemy ją z pasją, z pasją czytać.
Dzięki.
Bardzo dziękujemy.
Dzięki. Do zobaczenia w takim razie. Pa.